No witam was w finale. Mój oponent napisał mi, nie wiem, skądś mnie zna, że znowu się spotykamy w końcu. Mój Nemezis, prawda, Archnemezis. Czyli jakby, nie wiem, arcyprzeciwnik, tak? Nie wiem, nie pamiętam go w ogóle, powiem szczerze. I nie wiem, co złego mu zrobiłem, ale mam zamiar to powtórzyć. No nie jest to też jakaś ręka może wybitna, ale nie jest to ręka, którą można zmuliganować. Na pewno. No właśnie, już jest znacznie lepiej. Rakdos versus Rakdos. No okej, zabiłeś. Mm, mm, mm. Ta mana by byłaby fajna, no ale jeszcze jest czas na nią. O proszę, taki zawodnik. No to baza. Jak dla mnie wspaniała wymiana. Oczywiście mogłem cały czas się... Mogłem cały czas, prawda, używać tej zdolności, tym, tego, tego szamana. A tak naprawdę nie mam na to czasu tak za bardzo, prawda, więc... Ee, wydaje mi się być to lepszą opcją. Chociaż w sumie może to było złe. Może powinienem tego szamana zachować i zadawać damage. Chyba to w sumie to było chyba lepsze. Mm.
Nie dam konterków dlatego, że chcę mieć możliwość manewru. On teraz pewnie użyje tego scavenge'a, prawda? I to będzie dla mnie bardzo korzystne. Ten scavenge, ponieważ mam launch party, prawda? Jeszcze jeden stwór, tak? Weird, okej. Mm, mm, mm. Weird. Mogę zrobić tak chyba i oddać turę. Nie wiem, czy mogę coś lepszego zrobić. On zablokuje oczywiście, no dobra. Oczywiście jeśli ma removal jakikolwiek taki lepszy, to będzie słabo ze mną. Natomiast jeśli nie ma, to musi czekać. No właśnie. Ja też poczekam. Okej, to było to, na co właśnie czekałem. Aż użyję jakiegoś remowalu lub spellu na moim typie.
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrał na pewno bardzo dużo landów, prawda? Co jest dla mnie bardzo korzystne. Ale jest jakiś stwór. Lobber Crew, ok. No i to był jego najgorszy motyw, który mógł zrobić. Nie wiem, dlaczego nie zablokował. Moim zdaniem to było bardzo słabe. Bardzo, bardzo słabe. No i dzięki temu wygraliśmy pierwszą grę tak naprawdę, ponieważ nie było zbyt różowo, nie ukrywajmy. Chyba ten szaman po prostu, zaatakowałem nim trochę tak na zasadzie właśnie, że mm, on przełoży konterki i ja użyję Launch Party, ale później już to było nieopłacalne i generalnie to był zły ruch tym szamanem, szczególnie, że ten szaman był fajną, <clears throat> fajną kartą pod Launch Party, prawda? Dobra, gramy z deckiem, który jest dosyć szybki, który ma sporo remowalu. Mm. Te wszystkie agresywne karty chcę zostawić na pewno. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba nic nie chcę wymieniać. Po prostu muszę mieć troszkę... Ewentualnie mogę to wyrzucić na draw. Zostawić to na... Znaczy grać tym na play, a zostawić na draw. I grać na przykład takim typem, który jest bardzo niemiły na, dla Rakdosa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mm, mm, mm. No bez czarnej many daleko nie zajadę. Mam jej w deku dziesięć. On pozwolił mi zaczynać, więc myślę, że zrobię mulligana. No i to jest dziesięć razy lepsza ręka. Jeszcze, jeżeli jeszcze dobiorę jakiegoś stwora za jeden dwa mana, to będzie już naprawdę świetnie. No prawie. Szkielet. O, freak, okej.
Myślę, że pierwszego tego typa zagram po prostu jako odtapowanego, znaczy jako mm, bez unleasha, żeby mieć możliwość bronić przed tymi stworami właśnie z dwa z przodu. A on tam ich ma na pewno kilka jeszcze gdzieś w zanadrzu. Dobra, Lobber Crew. To Lobber Crew jest bardzo nieprzyjemne. Znaczy generalnie rzecz biorąc, w, tym, w tych boosterach były naprawdę świetne karty do <coughs> Rakdosa. Jasne, Shambler. Lobber Crew jest bardzo nieprzyjemne. Hmm. No i napór. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Potrzebuję teraz dobierać bardzo dobrze. Jak ma jakiś removal, czy coś w tym stylu, to będzie ze mną bardzo słabo. Uuu, na przykład Mizzium Mortars właśnie. To jest jedna z tych kart, dla, z którą, przez którą może być ze mną słabo. Zdecydowanie. Mm, mm, mm. Niestety muszę zablokować.
I niestety muszę go zabić teraz. To mi daje chyba największe pole manewru, tak mi się wydaje przynajmniej, bo teraz dobierając coś... Mhm. No dobra. Konterki, tak? No i z tego chyba już nie wyjdę, chyba że dobiorę impy sześć pięć. Nie. To nie były impy sześć pięć. Mizzium Mortars. <coughs> No, ciekawe, dwa bardzo mocne Rakdosy wyszły w tym drafcie. Oczywiście Mizzium Mortars jest naprawdę bombowe, też ten Lobber Crew mnie to trochę boli. To out, to in. Hmm. Reszta chyba ok. Ewentualnie mogę szamana wyrzucić jednego, albo dołożyć na przykład jednego mm, z Foresta. To mi pozwoli ewentualnie uzyskiwać ży- życie szamanami, prawda? Co może mieć duże znaczenie w tym, w tym matchupie. No i tyle chyba mogę zrobić. Chyba nie jestem w stanie nic więcej zrobić. To mogę dołożyć oczywiście w teorii. Ale splaszowanie... Mm, zatrzymam tą rękę, chociaż też nie jest jakaś świetna. Splaszowanie zielonego dodatkowo na taki agresywny deck to chyba nie jest dobry pomysł. No nie jest to czerwona mana niestety. No ale nie jest źle oczywiście, dogrywam te zagrożenia w kółko, prawda? Więc nie jest jakoś fatalnie. Ten imp jest bardzo istotny w takim deku. Z takim deckiem. Flailer bez konterków. Z konterkami, ok.
Jest Lobber Crew. Teraz dobieram land i jestem w bardzo dobrej sytuacji. Ech, niestety go nie dobrałem. Dobierając landa zabijam, prawda, tego Lobber Crew. Zabijam Lobber Crew. Slitterheada, ze Slitterheada. Dokładam tu konterek, atakuję wszystkim. No i jestem w bardzo fajnej sytuacji. Ok, jest freak. Mm, mm, mm. No zablokuję tutaj. Mm. Dam tutaj konterki oczywiście, prawda? On w odpowiedzi pewnie będzie chciał mi to zniszczyć. A ja wtedy w odpowiedzi użyję yy, Launch Party. Teraz bardzo ważne będzie dobranie dwóch lądów w przeciągu najbliższych tur. To mi da po prostu ogromną tutaj, mm, ogromne możliwości po prostu wymiany z jego atakującymi stworami i napierania swoimi. No właśnie.
Nope. Nope. To powinno wystarczyć, żeby go zatrzymać, tak mam nadzieję, przynajmniej chyba że ma dwa remowale w ręce. Pięć we mnie w pałę, okej. Jak ma dwa remowale, to oczywiście jest po mnie. Aha, dobra, miał, miał idealną rękę, tak? Więc niestety, mimo tego, że mój deck był naprawdę świetny, to to mm, idealnie mu się wszystko zgrało. Dobrał idealnie. No i tyle, niestety przegraliśmy. Mm, chociaż... No zrobiłem wszystko, że to się da, żeby tą, tą partię rozstrzygnąć w swoją stronę, ale myślę, że generalnie no, nie mogę narzekać, prawda? Dostałem dwie bardzo drogie karty, te szamany. Jeszcze jakiś D K się trafił, więc generalnie rzecz biorąc udany draft, niestety bez wygranej, no ale widzieliście, no gość po prostu idealnie na styk to rozegrał. Mm, nie wiem, co mogłem zrobić lepiej, chyba nie za bardzo więcej. Mm, no i tyle. Pozdrawiam Was, mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Zapraszam oczywiście do zaglądania na Gamesmasters, nie tylko na nasz kanał YouTube, ale generalnie na stronkę czy na profil facebookowy. Wszystkie oczywiście linki są pod spodem, więc zapraszam serdecznie, pozdrawiam Was, trzymajcie się.